Tutaj zamieszkamy, Buzman. <laughs> I co to jest za wichajster? Szczotka do kibla?
Czuję się bez niej nagi.
No, nagi, kurwa. To już mi tutaj nie... <laughs> nie sugeruj, gościu. No tak, bo przecież ja szukam pompy... Ja pierdolę. Ja myślę, że do samochodu szukam.
Boozer, jesteś tam?
<laughs> Już mi się całkowicie pomyliło, nie?
Znalazłem tę część. Ruszam teraz.
<laughs> Dobra, bo jeszcze musiałem z psem wyjść. Myślałem, że go, kurde, klocek ciśnie, bo rano nie zrobił. Eee, ty, ja mam tego baseballa w ręku, widzę, bo nie ma osobnego klawisza, <laughs> już sprawdziłem. Tej teraz, kurwa. Ja pierdolę.
Tak, tak właśnie myślałem.
Dobra. Nie ma klawisza na baseballa. Trzeba było go po prostu sięgnąć, tak? I teraz. No dobra, dobra. Dobra. O, bo już niestety wszystko co dobre się szybko kończy. Dzisiaj tylko jeden odcineczek. Ale za to jaki, nie? Fachowo. Czuję, że będzie mi się w to dobrze grało. No ale sobie od razu odsłuchałem e, tego poprzedniego, tak tylko na szybko, jak, jak to wygląda z dźwiękiem. No i na szczęście dźwięk jest dobrze, nie? Podczas, podczas nagrywania ledwo co słychać. I co? I tutaj nikogo nie ma, tak żeby... że muszę się kogoś obawiać. Aha, ale ja tutaj miałem wejść. Tutaj miałem wejść do środka. I co to jest za wichajster? Szczotka do kibla? Aha, tylko że to, że ja wejdę przez dach, to ja sobie ten. <laughs> To ja sobie samemu wymyśliłem. To, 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 to nie jest... To, to nie była podpowiedź gry, nie? To nie była podpowiedź gry, niestety. Rozumiem, że te drzwi nie działają. A, jest dziura tej. Dobrze, dobrze. I co, on tak jakoś mi tak z gracją wejdzie? No niby tak. O kurwa. Szybko baseball. Jak? Kurwa mać. Co? <gasps> Ty kurwa, gnojku mały. Czemu to nie zadziałało? Tu góra baseball. Aha, no jest. Ty, ale oni mi kurde, ale wzięli energii tej, te szczeniaki. No dobra. Mam komplet, nie? Plus jakieś jeszcze duże apteczki. O. Elegancko.
Ty, ale przepraszam. Mam ten baseball. A! Po prostu. Dobra. Myślę, że tak wiecie, celuję jak pistoletem, nie? Piękna sprawa. Czyli co, czy teraz jak zrobię tutaj? Aha. Wszystko wiemy. Dalej, bierz tą pocztówę. Dobra. Tak, żeby nie wchodzić jeszcze w każde pomieszczenie, tylko... Aha, bo ja mogę sobie przecież ten. Tą taką spektrowizją. No i co? Wziąłem, nie wziąłem? Wziąłem. No to została ta... A do bankomatu? Nie, nic takiego. Rozumiem, że pieniądze już tutaj chyba się nie liczą, nie? <laughs> Nie ma kursu walut. Tutaj jakaś potyczka z bossem lokalnym.
Gdzieś tu musi być pompa paliwowa.
Pompa paliwowa. Aha, i te, te części. Ciekawe, do czego są te części, nie? Co to będzie konstruowane. A... I nie, nie mogę zrobić mołotowu. Butelki po piwie brakuje. Dobra. Pompa paliwowa. Ktoś tam jest? Nie, no to było. A, czyli gdzieś tu musi być pompa paliwowa, tak? Znaczy na pewno w tym pomieszczeniu? Tej, w motorze. No tak, bo przecież ja szukam pompy... Ja pierdolę. Ja myślę, że do samochodu szukam.
Boozer, jesteś tam?
<laughs> Już mi się całkowicie pomyliło, nie?
Znalazłem tę część. Ruszam teraz na autostradę.
Wyczyści. O kurwa.
Wieczyści.
Wieczyści?
Boozer. Buzman? Cholera.
No i co? I, i tutaj pięćdziesiąt metrów, tak? Eee, nie wiem, kim są ci wieczyści, ale wezmę strzelbę. Taki sejfik coś? Nie. Kurwa, nagle nie ma okien nigdzie. siedemdziesiąt metrów.
Trzymaj się, Buzman, już pędzę. O kurwa! Wieczyści. Słyszę ich.
Uuu. Te to takie...
Te tatuaże to martwe symbole martwych ludzi!
Jaki... O kurwa.
Martwe symbole zagubionych!
To nie jak zombie wyglądają, nie? Znaczy jak ci, jak, jak tamci źli, nie? Te potworki.
Jebane sukinsyny! Motorowcu! Musisz się ukorzyć, motorowcu, bo jesteś zagubiony, a my odnalezieni.
Kurwa, coś tej klaty gołe. O kurwa, łapy mu spalają?
Pokażemy ci.
To tacyś kurwa sadomaso tej.
Ścieżka. Ukosz się.
Ukosz się. <laughs> Ja pierdolę, co to jest akcja tej? Ja pierdolę. Ty ja... Ja muszę ich rozpierdolić. Osłony.
Wieczyści. Kurwa mać.
Dobra. E, pistoleci chyba. Zmiana ramienia. Tej, celując L T. Wciśnij A. O kurwa. No dobra. Gdzie oni są?
Hej! Tutaj! Wy sukinsyny, zostawcie go!
E.
Wieczyste dupki! Chodźcie tu!
Tej, kurwa, myślałem, że on zabiłem tej.
Trzeba się wycofać.
Kurwa. Gdzie jest ten łysy łeb? O kurwa tej. Co? Tej, no co jest z nią tej? Co z nią jest? Dalej, jakiś, jakiś broń, coś?
Boozer!
Zabiję ich wszystkich! Co do jednego, kurwa!
Boozer, chodź!
Heh.
O mój Boże. O kurwa.
O kurwa.
Chodź, pomogę ci. Nie dam rady. Nie, nie, nie dasz. No już, wstawaj. Musimy zjeżdżać, kolego.
No to tak, jakby na mnie czekali czy coś, kurwa!
Tej, tam z tyłu!
Potem, potem mnie dorwali.
Okej.
Moja ręka.
Nie patrz na nią.
Kurde, moja ręka.
Serio mówię, nie patrz na nią.
Tylko Boże!
Nie patrz na nią. Wsiadaj na motocykl!
Ach, kurwa! Jedź, jedź!
Tej!
Jebani wieczyści!
Ten na luzaku se pojechał, nie? Ja, to jest ta horda. Yy, przy śmietniku? Nurkować w jego wnętrzu, no to już wiem. <laughs>
Cholera.
Tutaj zamieszkamy, Buzman.
Myślałem, że już po nas.
Ta, ty male delirkę, nie?
Hej, może zaczekasz tu chwilkę, a ja sprawdzę, czy wszystko gra.
Ja pierdolę.
Chrzanić to. Tam jest łóżko, które mnie wzywa.
Dobra, wygląda tak samo jak wcześniej.
Co? Nie ma tu nic do zginięcia.
Czy to jest jakaś baza wypadowa?
Ja tylko odpowiem na wezwanie.
No ta, no gdzieś musieli mieszkać, nie? To jest dwa lata przecież po tych... Po tych wypadkach, nie?
A, dzięki Bogu.
Poczekaj, zgarnę motocykl i poszukam ci opatrunku. Poradzisz sobie?
Ta.
Dobrze. Podjadę do tego punktu nero. Powinni mieć jakieś sterylne bandaże i środki przeciwbólowe.
Czekaj, czekaj, nie, nie, nie zostawiaj tam mojej maszyny.
Nie, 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 ja tam pójdę. Znaczy się pieszo, póki jest jasno.
Hej, mam trochę amunicji, jeśli potrzebujesz.
Dawaj.
Jest w skrzynce przy drzwiach.
Dzięki.
Ej, nie ruszaj mojej strzelby.
To jakiś save jest. Czemu?
E, Boozer.
Kurwa, ci naboje zbierałem.
No dobra.
Dzie- Dzięki, bracie.
Trzymaj.
Po prostu czuję się bez niej nagi.
No, nagi, kurwa. To już mi tutaj nie... <laughs> nie sugeruj, gościu. Dawaj mi tą strzelbę. Dobra, i co to jest sejfik? A, szafa na broń. Co? Mam coś? Pistolet? Kusza? Dobra. Wezmę kuszę. I to jest ta... A, to jest ta skrzynka. Aha. Takie rzeczy. Czyli zamiast strzelby mam po prostu kuszę, nie? I co, coś tutaj ten mogę wziąć? Nie, słuchajcie, to ja tutaj sejwuję i, i, i muszę kończyć granie niestety, nie? Też wypadałoby, żebym jakiś odcinek zmontował. <laughs> No ale dobra. Czyli co? Choroszego Dajna.